Cześć, z tej strony Paweł Winiarski z Antyweba. Jak widzicie, gram w Battlefield 1. Ja już miałem okazję grać na imprezie EA londyńskiej w okolicach wakacji. Natomiast to był tylko tekst. Tam grałem, nie mogliśmy nagrywać samej rozgrywki. Mamy Open Beta, czyli otwartą betę Battlefield 1, a jutro wszyscy ją dostaniecie, bo w końcu otwarta beta. Na razie otrzymali ją insiderzy, czyli osoby, które zapisały się do programu Insider i otrzymali dzisiaj kody. No i my też jako dziennikarze growi i technologiczni też otrzymaliśmy swój kod, więc możemy Wam pokazać betę konsolową na PlayStation 4 Battlefield 1 od EA chwilę przed tym, jak wszyscy w to pogramy. Zanim zacznę, będzie usprawiedliwienie. Gram na telewizorze, który jest daleko, tak musiałem ustawić sprzęt. Świeci mi lampa w oczy. No, powiedzmy, że mam okulary, więc z tego się nie wytłumaczę. Natomiast gram bez dźwięku. Gram bez dźwięku po to, żeby dźwięk Wam się nagrał, więc mam tutaj naprawdę cichutko, zupełnie co innego niż granie na słuchawkach. Jak widzicie, you have lost connection to the EA servers. Go online, wchodzimy. Ja chwilkę grałem, jeden mecz dosłownie, więc nie mam rozwiniętej postaci, nie mam odblokowanych broni. Musnąłem dosłownie minimalnie, tylko żeby zobaczyć, jak to wygląda. No i na razie zaraz zobaczycie, wizualnie wygląda to trochę gorzej niż na PC-owej wersji, którą ogrywałem wcześniej, no ale jest to wersja testowa, wersja beta, więc trudno oczekiwać, żeby tutaj były fajerwerki graficzne, aczkolwiek no, trochę jestem zaskoczony, że EA zdecydowało się na wypuszczenie tej wersji beta wyglądającej tak sobie, w momencie, kiedy Battlefield 4, który przecież już ma na karku sporo czasu, wygląda lepiej. No ale to ma działać, przede wszystkim ma sprawdzić serwer, więc absolutnie rozumiem. I te wszystkie wytłumaczenia, które były na samym początku, tłumaczą mnie, dlaczego będę dostawał bęcki, bo już widzę, że będę dostawał bęcki. Bardzo dawno nie grałem w Battlefielda, więc te bęcki będą. Gram dużo w Overwatch, zupełnie co innego, kompletnie inny sposób rozgrywki, kompletnie inna dynamika, kompletnie inne planowanie, kompletnie inne strzelanie i tak naprawdę przyzwyczajenie się na nowo do Battlefielda troszeczkę zajmie. Natomiast wiem, że masa z Was czeka na Battlefield 1, a ja teraz czekam, aż się gra załaduje, ale chcę Wam pokazać, jak mniej więcej wyglądają czasy ładowania. Tam można sobie było różne rzeczy przeglądać w międzyczasie. Mamy klasy Assault, Medic, Support i Scout, czyli innymi słowy zwykły żołnierz, Medic, Support, czyli z cięższą bronią i Scout, czyli snajper. Przy tych broniach, które są w tej chwili odblokowane, no nie wygląda to najlepiej. Ja podejrzewam, że ten materiał będzie odrobinę cięty, żeby nie było <laughs> widać wszystkich tych moich śmierci.
Gra, jak widzicie, albo zobaczycie za chwilę, momentami przycina. No jest to wczesny kod, w związku z powyższym ciężko oczekiwać, żeby to działało idealnie. Powiedziałbym, że Battlefieldy na samym początku nigdy nie działają idealnie. Pewnie niewiele rozminę się z prawdą, bo sami wiecie, że tak właśnie jest, jeżeli chodzi o konsolę. Natomiast no, mają porządny, serio, porządny silnik i dogranie tego jakoś aktualizacjami i łatkami myślę, że dużo może zmienić później również, jak ta gra już troszeczkę się przyjmie. Jak widzicie, z Battlefield 4, jeżeli chodzi o bronię, jest tu niewiele wspólnego i naprawdę nie jest wcale lekko strzelać z tych karabinów. No to jest w dużej mierze kwestia przyzwyczajenia. Jak widzicie, standardowo w Battlefieldzie można wchodzić do budynków, te budynki się niszczą. Jak też widzicie, gra potrafi troszeczkę przyklatkować. Przyznam szczerze, że teraz wygląda to odrobinę lepiej niż w momencie, kiedy włączyłem za pierwszym razem. Może to jest tak, że minimalnie doczytały się tekstury, co powinno się robić oczywiście na początku gry. Nawet mówiąc szczerze, nie spojrzałem dokładnie, jakie mamy tutaj umiejętności, jeśli chodzi o klasy. Assault. Nie przyda się to do niczego, ale zobaczymy, jak wybucha granat. Bam. W lewo. Detonator, jeśli dobrze widzę. I prawo. Znowu granat. Aha, dobra. Tutaj troszeczkę to inaczej wygląda i... Dobra, nie, wszystko wygląda w porządku.
We have lost objective Freddy.
Jednak długie niegranie w Battlefielda 4 sprawia, że zupełnie zapominam, jak się w Battlefielda gra. Czułość standardowa, też się będzie trzeba do tego przyzwyczaić. Jak możecie zobaczyć, 32 na 32, więc 64 wojów na placu boju. Zdobywanie punktów. Tryb dla Battlefielda dość standardowy.
We have taken objective Duff.
Nie pamiętam, żeby na konsolach tej generacji były większe starcia, jeśli chodzi o serię gier. Battlefield to zupełnie inny sposób prowadzenia. No come on, chciałem wejść na konia, stary, kurczak, akurat go znalazłem. No wiesz co, serio. Battlefield to są największe starcia, jeśli chodzi o konsolowe produkcje i faktycznie te 64 osoby robi tutaj robotę. Aczkolwiek no wiadomo, że to są dość duże mapy Fajnie by było wskoczyć do samolotu. To są dość duże mapy, więc tych ludzi tak naprawdę nie ma wokół tak dużo i na razie póki co nie widzę wielkości tych starć. Nie robi to na mnie tak dużego wrażenia, może to jest kwestia mapy, wielka pustynia, ale jak widzicie, latają samoloty. Ja miałem wcześniej okazję samolotem polatać jako pasażer z karabinem. Troszeczkę się doczytywały tekstury, jeśli chodzi o... Nie wiem, czy to ma jakiś sens. Troszeczkę się doczytywały tekstury pustyni.
We have lost objective Charlie.
Generalnie widać było, że gra troszeczkę idzie na łatwiznę i chce sobie pewne rzeczy doczytać tak, żeby lepiej działać. Ła, na koniu jeszcze nie jeździłem w Battlefieldzie, nigdy nie było takiej okazji. Nie działa to tak jak motocykl, ale jak widzicie można strzelać. A pogonimy na koniu jeepa. Tu widać troszeczkę przyklatkowało. Czy nasz koń może skakać? Nic nie może. Mogę z niego zejść. A, skacze automatycznie. Czy przeskoczy przez ten murek? Wow, nieźle. A pod ten już nie przeskoczy. Momentami bywa różnie, jeśli chodzi o modele postaci. Czasami są strasznie brzydkie, czasami są całkiem ładne, czasami są ładne. Jak tutaj widzicie, ten koń wygląda całkiem w porządku. Porusza się też całkiem w porządku. Fajnie zrobiona animacja. Kompletnie nieprzydatny, jeśli chodzi o walkę. Natomiast jeżeli chodzi o szybsze poruszanie się między poszczególnymi punktami, jak najbardziej na plus. Boi się ognia, jak najbardziej realnie. Pobiegniemy sobie do punktu B. Możemy zmieniać strony. Z konia zeskoczymy. Ubijemy tutaj gościa i spróbujemy przejąć punkt. To jest taki mój sposób battlefieldowy, kłaść się obok punktu i mieć nadzieję, że ktoś nas nie zestrzeli, jakkolwiek bywa z tym różnie, jak widać tutaj. Przeciwnik się czaił za rogiem i no wyszło jak wyszło. Zobaczymy sobie inne klasy. Skip. Nie będziemy czekać, aż ktoś nas podniesie, bo to nie ma najmniejszego sensu. Mam nadzieję, że jakieś pojazdy uda nam się pozyskać. Czy ja tutaj widzę jakiś pojazd, w który mógłbym wskoczyć? Samolot zajęty, drugi samolot zajęty. No, pójdziemy sobie na plac boju od razu tutaj. Przy punkcie. No, oko za oko, jak widać, a tylko że nie moje, za kogo innego. Okej, dobra. No to tak to wyglądało. Ciekawe, czy słyszycie tę karetkę, która jedzie. To nie jest z Battlefielda, to jest tutaj z mojej okolicy. Nawet nie sprawdziliśmy, jak wygląda rzucanie apteczek przez medyka, ale za to sprawdzimy, jak leci się samolotem jako pasażer z karabinem. Tu też widzę, że już doczytało. No, czyli faktycznie dziwne w moim przypadku pierwsze włączenie gry spowodowało, że gra wyglądała gorzej.
We have taken objective George.
Najwidoczniej może gdzieś się coś w tle jeszcze doczytywało albo dociągało, jeśli chodzi o tekstury. Ponad 6 giga ta beta w przypadku PS4 zajmuje, więc to się w miarę szybko ściągnęło i szybko uruchomiło. Nic już tam teoretycznie nie dociągało później.
Nie ma tego kontentu wiele na razie, no ale też gra ma pokazać przede wszystkim nam, jak wygląda Battlefield 1, czyli tym osobom, które nigdy nie grały. Natomiast dla EA i dla DICE, dla twórców Battlefielda, to jest taki poligon doświadczalny, jeśli chodzi o serwery. Tam już była wcześniej wersja alfa. Bardzo dobrze, że są takie bety. Ja jestem bardzo pozytywnie nastawiony do bet. Często zdarza się, że beta sprawia, że nie jestem zainteresowany samą grą. Tak było w przypadku Dooma ostatniego, nad czym ubolewam i oddałem ją Tomkowi. Beta była słaba moim zdaniem, potem się okazało, że pełna wersja jest lepsza, szczególnie, że w pełnej wersji była kampania, a nie tryb multi, który podobno też jest całkiem w porządku, ale tego moim zdaniem beta nie pokazała. Póki co wszystkie Battlefieldy, jakie grałem w betach, i Battlefront też, mnie do gry zachęciły. No, mnie do Battlefielda 1 zachęcać nie trzeba, podoba mi się setting, jest zupełnie inny niż ostatnich Battlefieldów, Call of Duty, to moim zdaniem mega na plus. No jak widzicie, sama gra, kurczę, no come on, jeszcze wyżej poleć tym samolotem, żebym nikogo nie mógł trafić. Czy to coś w ogóle widzę? Bez sensu to latanie. Strasznie zmieniam dzisiaj tematy. Po prostu to jest Battlefield, tak? Tutaj nikt nie robi rewolucji, nie ma stawania na głowie. Może będzie stawanie na głowie i rewolucja, jeśli chodzi o kampanię, bo jednak część osób gra w Battlefielda dla kampanii. Nie ma sensu. Mamy spadochron? Okej, dobrze, no to już wiemy, że spadochronu nie było. Kule były. No na kulach raczej się nie uniosę w powietrzu. Rewolucja, no może inne animacje, generalnie setting gry jest inny, bronie są inne, zachowanie postaci praktycznie takie same, strzelanie praktycznie takie same, taktyki pewnie też, o, jesteśmy w wozie opancerzonym, taktyki będziecie stosować pewnie też takie same, jak już poznacie mapy. Oby te mapy kolejne były fajniejsze niż ta, jest trochę nudna jednak. Strzela się tak jak w Battlefieldzie. Ja na imprezie EA, wtedy jak grałem na PC-cie, miałem wrażenie, że gra jest trochę inna, tymczasem siadam tutaj u siebie przed konsolą i czuję się, jakbym grał w Battlefielda 4 z innymi skórkami. Plus to czy minus, nie mi tak naprawdę oceniać, bo ja nie jestem mega wielkim fanem Battlefielda. Ci, którzy... Znaczy, umówmy się tak, jestem fanem Battlefielda bardziej niż Call of Duty, to nie ulega wątpliwości, natomiast nie jestem takim diehard fanem, który spędził przy tym tytule setki godzin, aczkolwiek wciąż więcej niż Call of Duty. Natomiast wiem, że fani Battlefielda oczekują po Battlefieldzie, że będzie Battlefieldem. Nie oczekują rewolucji, oczekują innego settingu, nowych broni, nowych map. I to dostaną, jeżeli gra będzie wyglądać i prezentować się tak, jak ta beta. Natomiast część graczy na pewno oczekuje rewolucji, jeśli chodzi o sposób rozgrywki. Ja na razie tego nie widzę. Oczywiście są na pewno smaczki, które dostrzeżecie w tej becie, grając w nią dłużej, a nie te kilka minut i przy drugim uruchomieniu, gdzie mam na liczniku jeden cały mecz.
Natomiast na analizę, come on, na analizę też przyjdzie czas, na wytykanie błędów. Po to jest ta beta, żeby ta jesienna premiera poszła lepiej niż w przypadku Battlefield 4, który, jak wiecie, na premierę no nie działał za specjalnie dobrze. Na razie pierwsze wrażenie jak najbardziej na plus. Ja oczekiwałem tego po Battlefieldzie, dostaję to w Battlefieldzie, bawię się tak, jak chciałem się bawić w Battlefieldzie. Na razie jeszcze gram bez ekipy, to będzie zupełnie inna gra. Dziś na noc umawiamy się ze znajomymi. Kurczę, no kusi mnie, żeby sprawdzić ten spadochron. No jest jednak, trzeba było więcej razy X naciskać. Czyli tam się nie popisałem. Dziś wieczorem będziemy z ekipą siadać, która już ma też, kilka osób ma dostęp wcześniejszy właśnie z tego programu Insider Battlefieldowskiego. Więc sprawdzimy sobie ten tytuł, a wspólnie troszeczkę będzie inna zabawa, chociażby przez to, że w składy sobie będziemy wchodzić i wspólnie przeprowadzać jakieś akcje. No jak sami wiecie, gry sieciowe, zabawa z randomami to jest zupełnie coś innego niż granie w ekipie. Aczkolwiek, jeżeli patrzymy na ekipę pod kątem takich gier jak Call of Duty, gdzie są mniejsze składy, czy Overwatch, którego ostatnio strasznie dużo gram, też są mniejsze składy, to tutaj nawet przy tych kilkuosobowych składach ze znajomymi wciąż jesteśmy tylko fragmentem całej wielkiej machiny, którą jest... Come on, nie, to jednak support nie jest moją mocną stroną. Jeszcze włączymy na chwilę scouta, czyli snajpera, którym będę miał okazję pochybiać. Zupełnie inaczej się gra w Battlefielda z ekipą, chyba że macie 32-osobową drużynę, co jest nierealne, żeby tak się połączyć. No i dużo bardzo zależy jednak od pozostałych członków. I zaufanie... Co ja nacisnąłem? No nie, serio, come on. Powinien to wyciąć, ale powinniście zobaczyć, jakim jestem lamusem, żeby było jasne i najwyżej napiszecie albo powiecie, żebym nie recenzował Battlefielda i żebym oddał komuś innemu. Dobra. Czy jednak skauta pokazałem? Niewiele pokazałem. Dobra, tego skauta jeszcze pokażemy. Ma fajną drugą broń. Jak widzicie snajpera. Zmiana naboi. Natomiast mamy jeszcze tutaj.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
No to nie jest druga broń. No proszę. Taka raca dymna. Co z tym możemy zrobić? No w samolot raczej nie trafimy, więc niewiele. Też warto pamiętać, że poznanie klas w Battlefieldzie dobre O, zes. Poznanie klas w Battlefieldzie dobre ma bardzo duże znaczenie i umiejętne ich używanie. Też snajpera umiejętnie używać wystarczy po prostu nie mieć takiego zeza jak ja. Ale też nauczyć się poszczególnych broni, no bo nie oszukujmy się, to nie są snajperki z XXI wieku, tylko broń z okolic I wojny światowej i swoimi zasadami się rządzi. Natomiast też rządzi się oczywiście silnik Frostbite i rządzi się przede wszystkim Battlefield 1, w którym odpowiednie nauczenie się, gdzie strzelać, ma kluczowe znaczenie dla snajpera. Ja nigdy nie byłem dobrym snajperem, nigdy nie będę dobrym snajperem. No ale jakby ktoś mógł wyjść za tego rogu, wystawić mi głowę, w niego strzelił, to chociażbym udawał dobrego snajpera. Tymczasem mi się to nie uda. Męczę się zawsze snajperami. Oczywiście chybiłem. Oczywiście chybiłem. Oczywiście chybiłem, a oczywiście mój przeciwnik nie chybił. Brawo, Winiarski. Fantastyczny z ciebie snajper. Dlatego nie gram Aną i Wdową w Overwatchu. I dlatego też zmienię postać na mojego ulubionego Assaulta. Niewiele tak naprawdę mogę o Battlefield 1 powiedzieć po tych kilkunastu, kilkudziesięciu minutach zabawy. Poza tym, że bawię się dobrze, aczkolwiek lepiej się będę bawił z ekipą. Natomiast zależało mi na tym, żeby jak najszybciej Wam pokazać, jak wygląda konsolowa beta, zanim ją sobie uruchomicie. I dawajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba, czy spełnia Wasze oczekiwania, czy będziecie grać, czy Was zachęci do zakupu, czy Was wręcz przeciwnie, zniechęci do zakupu. Każda śmierć podobno zniechęca do zakupu, a najgorzej zniechęca ta, która jest pierwszą śmiercią w becie. Miałem takiego znajomego, który miał taką teorię, że jak uruchamia jakąś wersję testową strzelanki, albo w ogóle uruchamia nowo kupioną strzelankę i pierwszy kill nie jest jego, tylko na nim, to znaczy, że będzie źle szło. U mnie to się to nie sprawdza, więc ja się do tej śmiesznej zasady nie stosuję. Jak widzicie, Frostbite z niszczeniem otoczenia radzi sobie całkiem nieźle. Czy jest tutaj wolne miejsce? Puk, puk. Come on, przy siadaniu, serio! Też macie czasem tak, że jak zaczyna nie iść w jakiejś strzelance, to zastanawiacie się, czy jest sens grać dalej. Ja tak czasem mam i tak właśnie kończą się często moje posiedzenia. No co tu się wydarzyło?
Ach, jestem pojazdem. Pojazdem, który nie może wyjechać. Ale na szczęście czołg, wóz opancerzony, który był obok, zobaczył, że mam problem, postanowił go rozwiązać. Dziękuję serdecznie graczowi z przeciwnej drużyny. Rozwiązałeś mój problem. Może nie do końca w taki sposób, jak chciałem, ale jednak. Okej. Tutaj w kanionie sobie przejdziemy. Jak sami widzicie, nie skupiam się specjalnie na celach, więc jestem najsłabszym ogniwem mojej drużyny. Skupiam się na tym, żeby przeżyć. Może czasem kogoś zabić. Jak widzicie, nie da się zabić konia. Bardzo dobrze. Nie żebym próbował, nawet nie będę tego robił, ale przestrzeliłem przez konia, więc... Kurczę, no powinienem spróbować w sumie zobaczyć, czy to jest... No dobra, a niech zrobi to ktoś inny w innym materiale, ja do zwierząt nie mam zamiaru strzelać. <clears throat> Spróbujemy na sam koniec przyszturmować punkt C. Zobaczymy, czy się uda. Ktoś był, czy mi się wydaje? To ikonka. Mam trochę nadzieję, że ten Battlefield będzie lepiej działał technicznie, że to jest faktycznie ten kod wczesny, tak jak informuję o tym plansza na początku. A jak widzicie, niespecjalnie używam umiejętności mojego wojaka. A na razie po prostu próbuję kogoś pozabijać. Tu chyba dobrym... A, granat, granat. Tu, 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 pyk. Nie trafiłem. Nie zabiłem. Dobra, jeszcze spróbujemy ten punkt C doszturmować. Jeżeli ktoś tam oprócz mnie będzie. Script revive. Gdzie jest punkt C, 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 C? Tutaj. Defeat. Więc tym oto optymistycznym akcentem, dobra, pesymistycznym, ale fajnie się grało. A tym oto akcentem kończymy ten let's play. Nawet chyba wygląda na to, że nie trzeba będzie specjalnie ciąć, bo wyrobiliśmy się w jakiejś normalnej, jak na let's playa, długości. Jeszcze sobie rzucimy okiem na statystyki. Dobra, może nie rzucajmy lepiej. Zobaczmy, jak to wygląda w kwestii ikon. A! View profile, continue, next round starts in 40 seconds. Skład, jaki mieliśmy. Punktacja, personal, jak widzicie. Scoreboarda nie będziemy włączać, bo byliśmy... A, niech stracę. Gdzie byłem w tym scoreboardzie? Ale wstyd. Na szarym końcu. Wow. Ale 11 killi. Widać, że w punktacji nie zdobywałem czymkolwiek poza killami, więc tak to wyglądało. Ok.
Dojdę zaraz do drugiego poziomu, ale zanim to nastąpi, wyjdziemy do menu. Trójkątem Return to menu. Jeszcze rzucimy okiem, co jest w menu, żeby już zakończyć bez strzelania. Poczekamy chwilę, aż się doładuje. Jeszcze chwilę poczekamy. Jeszcze chwilę poczekamy. Czasy ładowania nie są jakieś masakrycznie długie, no ale jest nadzieja, że będzie to też jakoś iść do przodu. Join Friends na dole. Tutaj podejrzenie, kto jest z naszych znajomych online. Jak widzicie, już zaczyna się powoli granie. Tutaj jest Szymon z Spider's Weba, też już gra, więc pewnie wieczorem się spykniemy. Tak, bo nie wiem, czy wiecie, ale w Overwatcha gramy ze Spider's Webem, z Szymonem. To nie jest tak, że my się nienawidzimy redakcjami, absolutnie nie. Bardzo fajnie nam się gra. Pomagamy też sobie czasem w recenzjach, jeśli chodzi o wspólną zabawę w sieci. Battlefield 1 Conquest, Conquest. Quick match. Tutaj już byliśmy, dobra, niepotrzebnie to włączyłem. Powrót do menu. Tutaj Join Friends. Welcome to the Battlefield Beta. A jednak nas dodało do meczu. Trochę jeszcze to chodzenie po menusach działa jak działa. No, mam nadzieję, że nie usnęliście przy tym moim lamieniu w Battlefield 1. Nie zdobyłem jakiejś masakrycznej liczby punktów, byłem na końcu tabeli. Tak przyznaję się, trzeba będzie jeszcze pograć to sporo, a może sobie właśnie Battlefielda 4 przypomnieć, żeby mieć podejście do Battlefielda na premierę inne niż podejście przyniesione z Overwatcha. No i tymczasem tyle. Ci, którzy nie chcieli oglądać wideo z rozgrywki w Battlefield 1, czy jakiejkolwiek rozgrywki, mam nadzieję, że się nie denerwują, że takie coś się pojawia. Wiem, że sporo osób chciało poglądać, jak ja gram w coś nowego. Mamy coś nowego chwilę przed premierą. Myślę, że to był fajny pomysł i bawiliście się nieźle. No i to tyle. Do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się. Cześć. Cześć, z tej strony Paweł Winiarski z Antyweba. Jak widzicie, mamy No Man's Sky, ale mamy No Man's Sky bardzo późno z tego względu, że embargo na